Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, piętnastego czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Pan Jezus mówi do nas, abyśmy uczynków pobożnych nie czynili w tym celu, aby się ludziom pokazać. A więc byśmy nie modlili się na pokaz, byśmy nie czynili dobroczynności, jałmużny na pokaz, byśmy również na pokaz nie chcieli pościć, żeby pokazać ludziom, jacy to my jesteśmy pobożni. Pan Jezus mówi, nie bądźcie podobni do obłudników. Obłudnicy w języku greckim to hipokrites, czyli ci, którzy mają podwójne standardy, podwójne życie, którzy są aktorami po to, żeby zebrać oklaski od ludzi, podczas gdy my mamy być osobami, które mają się upodabniać do Pana Boga. Kochani, bardzo wielu świętych za swojego życia czyniło wiele dobrych czynów i często tylko Pan Bóg wiedział o tym dobru, które oni wykonywali. A czasem nawet zdarzało się, że niektórzy bliźni źle ich odbierali, źle oceniali. Szukali jakiejś takiej motywacji bardzo przyziemnej, podczas gdy oni odnosili wszystko do Pana Boga. Po co tutaj daleko szukać? Również w naszych domach czasem zdarza się, że mama czy tato są krytykowani przez swoje dzieci, że ty to zawsze robisz wszystko źle. A później, kiedy matka czy ojciec odchodzą z tego świata, umierają, wtedy dopiero widać, jak bardzo ich brakuje i wtedy dopiero doceniają to wszystko, co czynili i co nie było widać tak naprawdę. Może się zdarzyć, kochani, że niektórzy czyniąc jakieś dobro, starają się, żeby zrobić z tego takie wielkie show, aby sobie przypisywać wiele różnych zasług. Różne firmy starają się reklamować. Przy okazji jakiegoś małego dobra albo średniego dobra starają się robić wielkie show, jak, jak, jako to oni są niesamowitymi dobrodziejami. Natomiast to nie jest podejście chrześcijańskie. Podejście chrześcijańskie jest takie, że kiedy czynisz coś dobrego, to w tym celu, żeby oddać chwałę Panu Bogu, żeby również oddać jakąś konkretną przysługę bliźniemu. Nie po to, żeby siebie w jakiś sposób gloryfikować. Jest takie przysłowie, że można dać wiele i serce zranić, i można dać mało i serce rozradować. I myślę, że macie takie doświadczenie, że ktoś dawał wam z łaski na uciechę i robił z siebie takiego wielkiego bohatera. Ale może zdarzyło się również kiedyś, że ktoś dawał wam coś z serca i było to naprawdę niewiele, a cieszyliście się z tego jak małe dzieci. Nie wiem, kochani, czy mieliście takie doświadczenie, że otrzymaliście coś dobrego od kogoś, a później przez wiele tygodni, miesięcy ktoś wypominał wam, jak to bardzo się strasznie poświęca dla was, to pomyśleliście sobie, następnym razem już wolę nie otrzymać nic od tej osoby, bo jak ma mi tak jęczeć cały czas nad głową, że taki jest dobry i tak się strasznie poświęca dla mnie, to już wolę po prostu mieć mniej.
Ale są również takie osoby, które potrafią dać jakiś podarunek i robią to z takim wdziękiem, z taką radością, że po prostu cokolwiek by ta osoba dała, jakiegoś takiego, no wiem, cukierka, lizaka, to bardzo się cieszycie i okazujecie taką ogromną wdzięczność po prostu w sposób naturalny. Jestem przekonany, kochani, że Panu Bogu również nie podoba się, kiedy wypominamy Mu to, co dla Niego robimy. Ale przecież tak naprawdę wszystko, cokolwiek mamy, otrzymaliśmy od Niego. Z naszej strony powinna być tylko i wyłącznie wdzięczność. Czy czekasz na oklaski, gdy czynisz coś dobrego? Może zdarzyć się, że nigdy tych oklasków się nie doczekasz. Może nawet zdarzyć się, że będą podejrzewać cię o interesowność w twoim czynieniu dobra, podczas gdy ty czyniłeś to wszystko z głębi swojego serca, bezinteresownie. Może zdarzyć się, że zamiast oklasków, gdy będziesz schodził ze sceny swojego życia, będą gwizdy, będzie wyśmiewanie. Współczuję osobiście osobom, które są niewolnikami ludzkich ocen. Nie są to ludzie, którzy są szczęśliwi. Szczęśliwy jest ten, kto wie o tym, że tak naprawdę ocena człowieka pochodzi od Pana Boga. Właściwa ocena pochodzi od Pana Boga. A więc wszystko rób w tym celu, aby się Panu Bogu podobać, a nie ludziom. I zachęcam was do hojności w czynieniu dobra, ale proszę was, żebyście to robili z serca, z radością, bez jakiegoś żalu, bez jakiegoś wyrzutu czy wypominania później komukolwiek. Byście robili to z serca bez limitów, bo pamiętajcie, że radosnego dawcę miłuje Pan. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.